No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Krisu i zapraszam was na kolejny materiał z FIFA 15 Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie kompletnie w nietypowy sposób, ale jaka niesamowita historia, moi drodzy. Otwieram sobie wczoraj jedną brązową paczkę za 750 coinsów. Ogólnie otwieram te paczki za 750 coinsów, czasem jak jest jakiś brązowy inform, no to dlaczego by nie otworzyć, bo czasem ci zawodnicy brązowi są warci po 50-60 tysięcy, a zazwyczaj paczka i tak się zwraca, ponieważ kontrakty, czy karta kondycji, czy zespołowa karta kondycji, czy jakiś naprawdę taki średni zawodnik, ale zawsze, no zazwyczaj powiedzmy, może nie zawsze, ale zazwyczaj paczka się no nawet zwraca, a otwieram sobie wczoraj około 21 paczkę, licząc na jednego z tych dwóch informów, które brązowe są w tym Team of the Week i zobaczcie, kogo trafiłem. Trafiłem Bellerina, Bellerin, no nie wiem, nazywajmy go jak chcemy. Jest to prawy obrońca Arsenalu Londyn. On dostał tutaj niedawno kartę upgrade'a, jeżeli chodzi o swoją kartę. Miał overalla 61 i ta karta jest warta bodajże z 20 tysięcy i karta 64 overall, którą właśnie widzicie, która kosztuje, zobaczcie, 203 tysiące. Najtańszy był wrzucony za 205 tysięcy, więc ja go wczoraj około pierwszej w nocy wrzuciłem, bo dopiero o pierwszej w nocy się, kurczę, ocknąłem po moim szoku, który doznałem. No to jest paczka za 750 coinsów, to jest najlepsza nasza paczka w historii FIFA 15, bo najlepsza paczka jak na razie do tej pory była ta za 100 tysięcy coinsów, gdzie trafiliśmy Paula Pogbę, który kosztował ostatecznie 20 tysięcy, a kilka tygodni później już po drużynie roku był warty 40 tysięcy, więc super deal zrobiłem, ale no nieważne, zobaczcie, mamy Bellerina, sprzedał się za 203 tysiące i teraz powiedzcie, kurczę, jestem naprawdę w szoku, jestem podniecony, dopiero teraz on się sprzedał, dopiero teraz nagrywam tutaj na żywo, jestem tutaj w FIFA 15, i kurczę, jestem naprawdę w szoku, no bo fajna sytuacja, nigdy mi się taka dobra paczka w FIFA 15 nie trafiła. Otwieram sobie paczkę, tą za 750, widzę Bellerin i już wiem, że jest dobrze, ponieważ widziałem, że on jest dużo warty, wchodzę i były tylko dwa Belleriny na rynku transferowym za 205 i za 215 tysięcy, więc wrzuciłem za 203 tysiące na 12 godzin. Teraz wchodzę, jest godzina około 10-11 rano. Wchodzę, patrzę, on się sprzedał, muszę od razu wam nagrać i teraz zdecydujcie, czy chcecie pack opening za 100 tysięcy coinsów, czy wolicie jednak mimo wszystko, żebyśmy kupili takich zawodników, na przykład jak Vincent Kompany, może Thibaut Courtois na bramkę. Po prostu tak stuningujmy jeszcze lepiej nasz skład z Ligi Angielskiej, którym za chwilę sobie zagramy dwa spotkania, bo to również w dzisiejszym materiale. No naprawdę jestem bardzo, bardzo w szoku i chciałem się z wami koniecznie podzielić. Zobaczcie tutaj, kolejna sytuacja. Pons, Meksykanin, kupiłem go za 250 coinsów na licytacji i sprzedałem za 7,5 tysiąca. Tak powiem wam, że ostatnio bardzo ogarniam tutaj rynek transferowy, jeżeli chodzi o zarabianie. Tego kupiłem za 200 na licytacji, tego kupiłem za 300 na licytacji, a tego w ogóle kupiłem też za 200 na licytacji. Kiedyś go kupiłem za 500 i sprzedałem za 3000, Balzaretti z AS Romy. Ja wiem, że on jest dobrym lewym obrońcą z Serie A, jeżeli chodzi o srebrnych graczy. Tutaj jeszcze innych próbuję sprzedać oczywiście również, ponieważ tak jak wam powiedziałem, handluję trochę na tym rynku, tych sobie wystawmy. Znaczy tych, no to właśnie te brązowe, zazwyczaj te kontrakty tutaj sprzedaję, ponieważ tak jak wam mówię, otwieram te paczki czasem. No i trafił się gracz naprawdę niesamowity, jestem w ciężkim szoku, mamy 264 tysiące coinsów, co jest w ogóle kosmosem dla mnie. Coinsów ostatnio nie kupowałem na Allegro, ponieważ na mailu, nie wiem jak wy, ale napiszcie może w komentarzach, czy rzeczywiście jest to prawdziwe. Dostałem maila od jej, że jeżeli jeszcze raz zobaczą, że kupuję coinsy, w sensie, że sprzedaję zawodników za 100, ileś tam, za 106 tysięcy zawodników, którzy są warci praktycznie Quicksell, to grozi mi usunięcie konta. I czy wy też otrzymaliście takiego maila, a mimo wszystko dalej kupujecie coinsy? Bo boję się, że mi skasują konto, dlatego dawno nie było pack openingu, ale jeżeli teraz chcecie i stęskniliście się, a jest Leo Messi w drużynie tygodnia, pamiętajcie, to jak najbardziej zrobię wam pack opening. Dobra, żegnam się z wami, bo przed wami jeszcze 10 minut materiału z Ultimate Team z samych spotkań, a ja już tutaj wam 4 minuty zająłem, więc za chwilę widzimy się w samych spotkaniach w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, cholera, mamy 203 tysiące coinsów za Bellerina. Brązowa paczka za 750 coinsów zwróciła się z milionową krotnością, ale naprawdę jest niesamowicie, naprawdę jestem podjarany cholernie, ale już wam nie zajmuję czasu, zapraszam was na już normalny odcinek z Ultimate Team. Trzymajcie się! No już troszeczkę ochłonąłem, muszę wam powiedzieć, i naprawdę witam was wszystkich jeszcze raz serdecznie. Z tej strony oczywiście Krisu i kolejne dwa spotkania w dzisiejszym materiale w lidze numer 2 i mam nadzieję, że jak najszybciej awansuję do ligi pierwszej. Za 1000 coinsów kupiony Moreno na lewą stronę obrony. Jak widzicie, kilka transferów w naszej drużynie. Dlaczego transfery? Ponieważ stwierdziłem, że jak najwięcej zawodników chciałbym przetestować, a jeszcze tej trójki nie testowaliśmy. Gary Cahill również do naszego zespołu zawita za 1600 coinsów na środek obrony oraz SPO, którego też chciałem, no jakby nie patrzeć, przetestować, więc dlaczego nie, tym bardziej, że jest tani. Juan Mata za również 1600 coinsów trafia do naszego zespołu. Jeżeli oni by sobie nie radzili, zawsze z ławki może wejść Oscar za Matę oraz Mario Balotelli za Loika Remiego. Zapraszam Was tymczasem na pierwszy mecz w dzisiejszym odcinku. Stroje Chelsea, klub, ogólnie kibic Chelsea, herb Chelsea, więc stwierdziłem, że musi być skład z BPL i się nie zdziwiłem, się nie rozczarowałem, tylko że skład naprawdę świetny. Mamy Thibaut Courtois, mamy Kompanego, mamy Yaya Touré, Hazarda, Aguero, Kosztę, Guardado. No normalnie skład jest po prostu nieprawdopodobny. Jest trzecia minuta spotkania, Schürrle dośrodkowuje w pole karne, Loic Remy skacze z główki, tutaj mógł naprawdę zdobyć bramkę i niewiele zabrakło, ale ostatecznie piłka niestety mija tylko słupek naszej bramki. Jeszcze raz, znaczy bramki rywala oczywiście. Willian z rzutu rożnego dostał ładne dośrodkowanie, ale niestety bramki nie strzelił, chociaż nie dziwię się, Willian ma straszliwie słabe tutaj wykończenie głową, ale czego nie zrobił Willian? Zrobił Diego Costa pięknym rajdem i fantastyczną cieszynką. Pokazuje, że daje nam prowadzenie w 30 minucie meczu na 1-0. Tutaj ładnie poczekałem, aż Courtois po mnie wyjdzie i leciutkim strzałem tutaj ładnie przy słupku pokonałem Thibaut i prowadzimy 1-0 z tym naprawdę wybustowanym, świetnym składem z BPL. Ogólnie Rywal czułem, że ma genialny potencjał, ale grało mi się w tym meczu nieprawdopodobnie, mimo że Guardado strzela, ale na szczęście nad poprzeczką naszej bramki, chociaż z lewej nogi mógł to naprawdę dużo lepiej zakończyć. Loic Remy, nikt nie szedł do pomocy, więc stwierdziłem, że pobiegnę Loikiem Remim. Tutaj mój rywal się cofał, zamiast do mnie podchodzić, uderzyłem Loikiem Remim, ale niestety tym razem Courtois obronił, dobitka Remiego, ale tylko obok bramki, naprawdę dobrze się tutaj zachował Loic Remy, ale Thibaut Courtois raz dobrze obronił, a drugim razem już nie musiał w ogóle interweniować. Jeden strzał na bramkę mojego rywala i żaden nie był celny z tego jednego strzału. Mi na szczęście szło z tym troszkę lepiej, aczkolwiek tylko jedna bramka, bałem się, więc musiałem cisnąć dalej, jak nie chciałem tutaj się rozczarować na przykład wynikiem 1-1. Świetnie dryblował Willian, Willian strzela, ale w ostatniej chwili Terry, jego klubowy kolega, w ostatniej chwili blokuje ten strzał. Dośrodkowanie w pole karne, piłka wypada, Matic z dystansu, ale po rykoszecie Courtois spokojnie piłkę przenosi nad bramką, więc jak widzicie, naprawdę był bardzo ciekawy mecz. Yaya Toure tutaj czarował, rozegrał do Ramiresa, Ramirez do Kuna Aguero, Aguero do Yaya Toure, Toure z dystansu i w 81 minucie mój rywal właśnie przypieczętował to, jak w tym meczu grał, a nie grał za dobrze. Kolejna akcja mojego rywala, troszkę tutaj próbował rozgrywać, już nie stwierdził, że nie będzie podawał, będzie próbował no po prostu wbiec w pole karne którymś zawodników, którymś zawodnikiem, po prostu Kompany wbiegał w pole karne, jako że mój rywal miał tutaj ustawione już cała drużyna na atak miał ustawione, więc wystarczyło go tylko skontrować. Czy to się udało? Blisko było tutaj niewiele, zobaczcie, Cahill jak genialnie to wyjął, tu mogła być bramka dla mojego rywala, ale co zrobił Cahill, było niesamowite. I tak jakby zapoczątkował właśnie Gary Cahill tą kontrę, którą ja akurat z kontry lubię grać. Zawsze przed meczem ustawiam się na grę z kontry i tym razem ta kontra właśnie nastąpiła. Diego Costa wpadł w pole karne, wysunął piłkę do Mario Balotellego i w 90. minucie, godzinę po zdobyciu pierwszej bramki, mamy 1, no kurczę, 1, mamy 2-0 właśnie i prowadzimy w tym meczu już zdecydowanie i zapewniamy sobie tym samym 3 punkty dzięki tej bramce gracza Liverpoolu. Jest genialnie, jest genialnie. Początek materiału i już mamy zwycięstwo, co jest w ogóle bardzo dobre. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak było, szczerze wam powiem. To jest nasze drugie zwycięstwo z rzędu, jako że w poprzednim materiale, na koniec tego materiału właśnie wygraliśmy. Dzisiaj na początku materiału tego wygrywamy, więc mamy drugie zwycięstwo z rzędu, ale żeby awansować do Ligi Pierwszej i zdobyć 18 punktów tych meczy, trzeba jeszcze trochę wygrać. Tutaj One Moment Team, czyli już powoli dokończamy grę tym teamem, jako że mamy tutaj aż trzech wypożyczonych zawodników, Arturo Vidal, James Rodriguez i Gareth Bale. Stwierdziłem, że zrobię pod nich skład, jest to skład Juventusu Turyn oraz Realu Madryt. I gramy tym składem drugie spotkanie. Tym razem chyba kibic Bayernu Monachium albo Niemiec na pewno, bo ma stroje Bayernu oraz stroje reprezentacji narodowej Niemiec, więc... Znaczy herb reprezentacji narodowej Niemiec, nie wiem, czy się Nie wyraziłem. Znaczy nie, właśnie, kurczę, co ja mówię w ogóle? Jestem tak podjarany jeszcze, powiem wam szczerze. Oczywiście miał stroje reprezentacji Niemiec. Wybaczcie mi, wybaczcie mi, przepraszam was, że tak was wprowadzam w błąd. Stroje Bayernu Monachium i herb Bayernu Monachium, więc myślę, że to jest Niemiec. Nie skupiajmy się, skąd jest ten zawodnik, skupmy się na tym, żeby ten mecz wygrać. Karim Benzema zagrywa piłkę do Carlosa Teveza. Carlos Tevez bardzo leniwym strzałem strzela tutaj na bramkę Adlera, ale Adler nie miał z tym problemu. Götze poszedł w ślady Teveza i również uderzył bardzo, bardzo leciutko. Tym razem Casillas nie miał żadnego problemu. Diego Costa na zgraniu, nie wiem, 1-2, ponieważ miał wszędzie czerwone linie. Tylko grał na swojej pozycji, więc nie gra na zgraniu 0, gra bodajże na zgraniu 2, może 3, no nie wiem, jak to wygląda. Do przerwy mój rywal ma wyraźną przewagę, ale jest 0-0. Oddaliśmy tylko dwa strzały na bramkę i niestety żadnego gola nie zdobyliśmy. Diego Costa, który gra na tak nędznym zgraniu, zobaczcie, co tutaj robił. Na szczęście Casillas pierwszą akcję wyjął, drugi strzał już nie był udany. Tutaj jeszcze dośrodkowanie, na szczęście Błaszczykowski niedokładnie to dośrodkował i wybijam piłkę. Toni Kroos z dystansu, ale kolejna świetna interwencja w tym spotkaniu Ikera Casillasa. Mamy zmianę, wejdzie za Asamoah André Schürrle. Stwierdziłem, że jest na ławce, a nie gra mi się dobrze Asamoah, to wejdzie Schürrle, dlaczego nie? Tym bardziej, że Schürrle jest już oficjalnie legendą naszego zespołu. Karim Benzema przechwytuje piłkę, uderza zza pola karnego, ta piłka chyba nie szła w światło bramki, ale René Adler piłkę wyciągnął. Tutaj setka mojego rywala, fantastyczne podanie Toniego Kroosa, Benzema wpada w pole karne, strzela ze wślizgu, ale Casillas po raz kolejny genialna interwencja i nie ma bramki. James Rodriguez przechwytuje piłkę, tutaj dośrodkowuje Adler, jakaś przedziwna historia w ogóle, tak, inteligencja bramkarzy w FIFA 15, jak zwykle na wysokim poziomie. Rzut rożny pierwszy, Chiellini strzela, ale genialna interwencja Adlera. Za chwilę mamy kolejny rzut rożny, do piłki po raz kolejny podchodzi James Rodriguez. Mamy 77. minutę spotkania. James Rodriguez, dośrodkowanie w pole karne, André Schürrle, gol! Tak jest, no wszedł z ławki rezerwowych, on nawet w tym składzie musi dla nas strzelać bramki. Jeżeli, powiem wam, że jeżeli trafiłbym Hazarda w paczce, to bym się zastanawiał, czy nie lepiej zostawić André Schürrle w drużynie, bo to, co robi ten gościu, jest po prostu niesamowite. Z główki, z lewej nogi, z prawej. Tutaj mi się przypomniał gol Robina van Persiego na Mistrzostwach Świata. Właśnie takie podanie było, a on pięknie ze szczupaka strzelił, ale Thomas Müller to nie Robin van Persie i gola na szczęście nie było. Kolejna nasza sytuacja, znowu mamy 90. minutę i znowu mamy kontrę naszego zespołu. André Schürrle wpada w pole karne, wycofuje piłkę do Carlosa Teveza. Carlos Tevez kręci po długim rogu, ale niestety ta piłka nie zmieściła się w bramkę, ale mamy 1-0 i kończymy dzisiejszy mecz, dzisiejszy odcinek z dwoma zwycięstwami, więc droga do Ligi Pierwszej naprawdę jest świetna, tym bardziej, że mamy dużo końców i jeżeli tylko się za tym opowiecie, kupimy Vincenta Kompany'ego na przykład.
Mamy troszkę funduszy, więc możemy w jakiś skład zainwestować. Piszcie w komentarzach, bo czy to kariera, czy Counter-Strike, czy Ultimate Team, zawsze jak piszecie w komentarzach, ja się zawsze do każdego komentarza osobno odnoszę i zawsze wcielam coś w życie, bo jesteście dla mnie bardzo ważni i dziękuję wam za to, że jesteście, że dzielicie się ze mną tutaj emocjami. I cóż, jestem zmuszony się z wami pożegnać. Zapraszam was jutro na materiał. Nie wiem, co jutro będzie, ale na pewno coś jutro postaram się wypuścić. Może kariera i rozpoczniemy sobie sezon drugi i ostatni Śląskiem Wrocław. Zobaczymy. Ja się tymczasem z wami żegnam. Życzę wam naprawdę miłego dnia. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!